Razem z żoną kończyliśmy Technikum Przemysłu Wikliniarsko-Trzciniarskiego w Kwidzynie. To już było odległe czasy, już nie powiem już nawet jakie. I po prostu uczyliśmy się tego w szkole. To nie będzie. To nie będzie.
Najwięcej to chyba zrobiłam wazonów. No i koszyki, nie? Koszyki. Ja lubię robić, nie lubię robić tuzinkowo, tak jak mój mąż też nie lubi. Lubimy robić różne rzeczy i każda rzecz ma być i musi być inna. Bo my robimy z wolnej ręki, znaczy bez formy. Także każdy wyrób wychodzi inaczej.
Z reguły w okresie zimowym się zbiera gdzieś tak od stycznia, lutego do początku kwietnia. Ci plantatorzy, którzy mają plantację wikliny, zaczynają żniwa już w tym okresie, już od listopada i wtedy oni tą wiklinę gotują i nie wykorzystują jako biała, tylko gotują ją i oni w każdej chwili mogą sobie okorować tę wiklinę i wtedy jest niezależne po prostu od pory roku.
No jak pojawiło się na świecie jedno dziecko, potem drugie dziecko, więc ciężko było nawet iść do pracy i po przedszkolach, a ponieważ miałam fach i była możliwość, że mogłam pracować chałupniczo. Więc zaczęłam pracować chałupniczo. No synek rósł, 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 aż już taki był, nawet jeszcze chyba nie chodził do szkoły, już go interesowało to, że ja robię z wikliny, że tam jakiś koszyczek, to on, ja mu dawałam czasami, on tam przeplótł.
Płeć z reguły nie ma znaczenia, ale takie bardziej ciężkie wyroby wykonują raczej mężczyźni, jak to kiedyś były kosze piekarnicze, takie różnego rodzaju, to są bardziej ciężkie, łóżeczka się kiedyś wykonywało z wikliny, czy tam kołyski, to raczej mężczyźni to, ale wyplatanie to raczej jest domena kobiet.
Jesteśmy może trochę dokładniejsze. No ja na pewno jestem szybsza od mojego męża. Może nie wiem, czy dokładna.
Praca koszykarza polega na tym, że wykonujemy pracę mokrą wikliną, i którą musimy często moczyć. Po prostu, żeby ona nam się dobrze wyginała, żeby była elastyczna, żeby się nam poddawała w ten sposób, jaki my chcemy. To przyczynia się do powstawania choroby zawodowej u koszykarzy, to jest reumatyzm.
No mój syn, który już był dorosłym człowiekiem, parał się wikliną, naprawdę robił ładne rzeczy. Postanowił wyjechać do Anglii, ale to tak nie przyszło <laughs> lekko. Musiał szukać tam kontaktu. No ciekawe było to, jak on właśnie przyjechał i mówił, że musi zrobić stelaże, bo to jest na czapki dla Królewskiej Gwardii w Anglii. No to tego to już setki zrobił, bo oni tam dużo tego potrzebują. I na to jest, na ten właśnie jest naciągana skóra ta. A to jest z wikliny, czego myśmy też nie wiedzieli.
I żeby dokładnie dobrać długość materiału na prawą i na lewą nogę, mierzymy kopyto po owalu i ten wzór pozwala nam na dokładne, można powiedzieć, ucięcie materiału, z którego wykonamy podkowę na dane kopyto. Kowalem podkuwaczem koni jestem od 80 roku, od 2 września, jak zacząłem pracę już zawodową w stadninie koni w Liskach. Właściwie zaczęło się to z domu. W domu były konie, było duże gospodarstwo. Powiem tak, że byli kowale na wsi, ale było nam trochę daleko i trochę nam czasu było szkoda, więc ojciec posiadał tą umiejętność podkuwania.
Przede wszystkim, żeby zacząć tą pracę, zacząć ten zawód, pracować w tym zawodzie, należy posiąść wiedzę teoretyczną, która jest niezbędna przy umiejętnościach praktycznych. Teoria, no cóż, teoria, anatomia, specyfika ruchu konia, geometria ruchu konia, co tam jeszcze? Trzeba wiedzieć, czytać zdjęcia radiologiczne, znać zasady ortopedii, układów kostnych i takich wiele, wiele różnych rzeczy trzeba znać, żeby później było wiadomo, o czym się rozmawia, czy z trenerem, czy z jeźdźcem, czy z lekarzem weterynarii. Jeżeli chodzi o zmiany, które zaistniały na przestrzeni na przykład 40 lat w tym zawodzie, te zmiany są ogromne. Te zmiany są ogromne. Dzisiejsze techniki, dzisiejsze jakby sposoby wykonywania tego zawodu są inne. Mamy nowe narzędzia, narzędzia, które są naprawdę lekkie są narzędzia, narzędziami są dobrymi, twardość i w ogóle wykonanie tych narzędzi jest naprawdę niesamowita. Przede wszystkim, co tu trzeba zaznaczyć, w tym całym postępie my już z tymi końmi nie walczymy. Już teraz każdy hodowca, właściciel, sportowiec, jeździec, trener już ma za punkt honoru, żeby ten koń był przyjazny tak dla lekarza weterynarii, tak jak i dla podkuwacza koni, tak jak i dla osoby z zewnątrz, żeby nie był ten koń, żeby nie był zagrożeniem. Właściwie Kadyny się zawsze kojarzyły z końmi. Raz przyjechałem tutaj obejrzeć zawody hipiczne w skokach przez przeszkody. Obeszłem miejscowość i byłem tą miejscowością zachwycony i gdzieś mi się tam zaświeciła lampka, może kiedyś mógłbym tutaj pracować, prawda, bo tu nie było kowala i akurat bez zgrzytu, bez bólu przeszłem tutaj do Kadyn i nie ukrywam, że tak ja, jak i moja rodzina czujemy się tu bardzo dobrze. Mówi się, że jestem prekursorem w ogóle kowalstwa objazdowego w Polsce. Właśnie byłem pierwszym, który jeździł do stadnin samochodem z podkowami, z kowadłem. Jeszcze pieca nie miałem, to długa historia z tym piecem. I ja jeździłem tutaj Mierzeja Wiślana, to wszystko, nie? I to się tak fajnie zaczęło. Tak się fajnie zaczęło z tego względu, że od samego początku ja tych ludzi traktowałem poważnie. Malutkim samochodzikiem zacząłem jeździć, a teraz już jeżdżę takim ogromnym, no ale jest tu komfort, wygoda. Prąd mam swój, spawalnię mam swoją, wentylacja, wszystko, co potrzebne jest do Do podkucia, do ortopedii, do zrobienia podkowy, co jest potrzebne, wszystko mogę na miejscu zrobić. Na pustyni, na środku pustyni mogę okuć konia, także. No, odwróć się. Ładnie. Jeszcze daj go. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Pomału, Janeczku, jeszcze go daj tutaj, no ale spokojnie tak. Tak spokojnie, no. Jeszcze. Dobra. Wielu moich kowali pracuje za granicą, w Arabii Saudyjskiej, jeden jest w Australii, jeden we Francji, dwóch w Belgii, dwoje w Norwegii jest, no w Niemczech to jest chyba ze czterech, prawda, i w Polsce również ci, jak to można powiedzieć, spod mojej ręki dobrze sobie radzą, pracując w naszym kraju. Panie Józefie, mój koń dzisiaj zdobył to i to, mój koń ukończył rajd. Panie Józefie, wie pan co, mój koń już dzisiaj lepiej chodzi, już lepiej stawia nogi, wie pani, ja nie potrzebuję wieńca laurowego, ja nie potrzebuję kwiatów, ja nie potrzebuję prezentów, niczego, nie, nie. Tą suchą, szczerą wiadomość i to jest dla mnie najfajniejsze.
Ja pomału, to oni się nie będą tak bać.
Krawcem zostałem przez przypadek. Chociaż codziennie obcowałem z tego typu rzemiosłem, gdyż moja babcia była krawcową i widziałem, jak szyła. Nie tylko babcia ze strony matki, ale również ze strony ojca też rękodziełem się trudniła, między innymi przędła i tkała. Skończyłem Konradinum i rozpocząłem pracę w Stoczni Gdańskiej. 10-11 żeśmy po prostu strajkowali października. Przyjechano do wszystkich młodych, jednych aresztowano, a innych po prostu wysyłano do wojska. Kiedy wróciłem z wojska, postanowiłem pójść do mego mamy brata Antoniego Dziekońskiego i tam rozpocząłem termin w krawiectwie. Wuj był wszechstronnie wykształcony, mimo że babcia też była bardzo dobrą krawcową i prowadziła swoją pracownię, to wuj terminował u innych krawców w Białymstoku.
Podobało mi się po prostu zarabianie pieniędzy, trzeba tak zacząć na początku. Byłem młody i fajne rzeczy się sobie szyło, człowiek chodził ładnie ubrany, modnie po prostu na dany okres, na dany czas. I wykonanie, czyli podobało mi się bardzo tempo pracy, które było u pana Dziekońskiego. No było dosyć szybkie tempo, szyło się dużo, szybko, ładnie. No, tak jak jest <clears throat> zawód w Akademii Rzemiosła na mistrza trzeba mieć 7 lat, no to wystarczy. Po 7 latach, 3 lata nauki, później 4 lata praktyki wystarczy, żeby być dobrym krawcem. Ja wyszkoliłem 12 uczni, czyli wypuściłem 12 absolwentów. Natomiast w tej chwili do egzaminu przystępuje 2 na rok czy 3 osoby. I to jest takie maksimum. Więcej mi się nie zdarza, żeby na województwo pomorskie przystępowało do egzaminu. Jeżeli chodzi o technologię związaną z oprzyrządowaniem, to zmieniło się wszystko, tak? Jeżeli ja produkuję garnitur, robię wzór, ten indywidualny, ręczny, wówczas robię szablony, później skanuję to, wrzucam do komputera. W komputerze robi się rozmiarówkę i później jest wydruk już automatyczny danego całego garnituru i idzie już w kolejności do szycia poprzez krawcowe na poszczególnych etapach. I każdy robi swoją operację i wychodzi garnitur. Na przykład automaty wykonują kieszenie, różne automaty robią ozdobne szwy, różnego typu lamówki i to jest zaprogramowane, tylko trzeba po prostu umieć obsługiwać te programy, tak? Wszędzie w krawiectwie jest potrzebny informatyk na wielu etapach i tutaj wykorzystujemy tą technologię i robimy w tej technologii. Moi klienci akurat mają wspólny mianownik, bo z reguły to przychodzą ludzie indywidualiści, którzy nie chcą być zaszatkowani w jakiś jeden mianownik czy element.
Garnitury mamy tutaj z tyłu, tak?
To są przeważnie osoby wybitne, które lubią się wyróżniać, I podkreślają tym samym swój charakter.
To są typowo garniturowe. Tutaj stawiam
Też dobierają pod siebie, czyli pod swoją profesję, czy pod swój zawód ubrania i znają dress code i po prostu dbają o to. Jeżeli chce się być spostrzeganym w sposób poważny, to trzeba też i wyglądać poważnie. Nie można na przykład negocjować kontraktu za kilka milionów czy kilkanaście milionów w ubraniu sieciówki. Na tym to polega.
Pan zobacz, jak on ma dużą gramaturę. Gramatura jest.
Większość młodzieży zamiast uczyć się dobrego zawodu, poszła do szkół średnich bez zawodu. Dzisiaj część wraca, bo jednak jest dobrze skończyć zawód, a później robić studia. I mając zawód, można na te studia zarobić, bo dzisiaj studia są też już dosyć, dosyć drogie. Łatwiej zacząć od dołu, jeżeli się chce być projektantem mody, czyli od uczenia się szycia. Takie zakłady jak mój w przyszłości na pewno będą się rozwijać, ze względu na to, że zapotrzebowanie na indywidualne szycie będzie rosło, ze względu na to, że społeczeństwo będzie chciało, elity będą chciały na pewno wyróżniać się.
Na pewno były bardziej wyroby z wikliny popularne kiedyś, chociaż w tej chwili już też wracamy do tych wyrobów wiklinarskich, bo nawet my po sobie wiemy, bo robimy i widzimy, że ludzie wyrobami z wikliny są zachwyceni.
I te kopyta będą i będą i będą i będą. Może wejdą jakieś tam nowsze technologie, nowsze rozwiązania, ale kopyto będzie zawsze kopyto. Jak będzie kopyto, to będzie i podkuwacz koni.